Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Brotato Abyssal Terrors. Gramy ponownie w Random Random, czyli wybieramy losową postać i wybieramy do niej losową brońkę. Ostatnio nam się udało przejść gierkę przy pomocy farciarza z buildem pod szczęście i dodatkową pomocą proc. Co teraz mamy? Rycerza. Plus 2 obrażeń w walce wręcz za każde posiadane jeden pancerza. Nie możesz wyposażać broni dystansowych, nie możesz wyposażać, możesz wyposażać wyłącznie bronie o klasie drugiej lub wyższej. Modyfikacje prędkości ataku są zmniejszone o 50%, modyfikacje zbierania są zmniejszone o 80%. Okej. Co tu dostajemy? Pięści. Gramy rycerzem pod pięści. Uch. Ciężkie się wylosowało, ale zobaczymy, co uda nam się pod te pięści ugrać. Na szczęście pula walki wręcz nie jest za głęboka. Nie będziemy mieli problemów, żeby wylewelować tą brońkę bardzo szybko. Wziąłbym normalnie zbieranie, ale zbieranie jest straszliwie znerfione, więc bierzemy armor. Proszę bardzo, są mi kolejne pięści. Dziwne żarcie weźmiemy i są już kolejne pięści na następną rundę. Czy chcemy zwiększać kryta? Nie wydaje mi się. Nie wydaje mi się, żeby nam zależało jakoś specjalnie na krycie na pięściach. Okej, zwiększymy sobie obrażenia walki wręcz. Pewnie, że tak. Ajajaj, będzie problem z naszą ekonomią. Wydaje mi się, że będzie trzeba tutaj zrobić play pod szczęście i ewentualnie pod torby, tylko to będzie mogło nas w miarę uratować. Zasięgnąć do, że tak powiem, książeczki szczęściarza. Pięknie. Zbieranie nam jest niepotrzebne. Walka wręcz plus 4, jak najbardziej. I dodatkowy pancerz. Musimy na nim stakować pancerz. Dodatkowe piąstki jak najbardziej. Tutaj gwizdek jak najbardziej. Pingwin może się przydać. Mała kamernica przyda się bardziej niż pingwin. Ale z wody robił, widzieliście? Pyk, pyk, pyk.
Mamy takiego tutaj kung fu rycerza. Obrażenia w walce wręcz. Pewnie, że tak. Mamy kałamarnicę. Zrobimy sobie jeszcze jedną wymiankę. Mamy jeszcze jedną pięść. Tą rękawicę bokserską jakoś się nam nie pali, żeby ją piknąć. Ilość pięści. Co mi w ogóle dają pięści? Szansa na unik. Okej. To tym bardziej kung fu. Taki Bruce Lee. Sprzedaje bombę, a potem przeciwnicy nie mogą go trafić. Jeżeli uda nam się zrobić duży unik i duży pancerz, wydaje mi się, że nasze survi będzie bardzo wysokie. Biorąc szczególnie pod uwagę to, że za każdy punkt, który wpakujemy w pancerz, dostajemy jeszcze punkt w walkę wręcz. Jeżeli udałoby się nam znaleźć przedmiot, którym jest kowadło, ale nie jestem pewien, czy na tym save'ie mam go odblokowanego, to w ogóle byłoby oro. Kowadło sprawia tak, że co rundę ulepsza jedną losową broń do kolejnego poziomu. Jeżeli wszystkie bronie już mają maksymalny poziom, to wtedy po prostu dostaje się dwa armora. Pewnie ulepszamy to. Czy chcę iść pod podpalanie przeciwników? Zastanowię się nad tym jeszcze. Jeżeli udałoby się nam znaleźć węża, to coś by można było w tym kierunku tej kichy pomyśleć. Nie, chyba sobie tą kichę odpuszczę. Skupię się na moich wściekłych pięściach węża. Nie będziemy mieli do dyspozycji tyle budżetu, żeby iść w dwa różne rodzaje obrażeń, więc skupimy się na po prostu obrażeniach w walce wręcz. I tak mamy już dość zabójcze pięści. Szczerze, w przypadku tego rycerza normalnie wolę zawsze walczyć z hordami, jeżeli chodzi o te, że tak powiem, bosiki, ale w przypadku tego rycerza wydaje mi się, że lepiej byśmy sobie poradzili po prostu ze zwykłym bossem. Zwiększymy sobie szansę na unik jak najbardziej i zwiększymy sobie obrażenia w walce wręcz. To sobie odblokujemy, z tej kichy zrezygnujemy. Co mamy? Na 11 poziomie mamy bossa, na 15 hordę. Mały mięśniak. Bierzemy. Jeżyka sobie weźmiemy. Jeden level po prostu z kałamarnicy nam tego jeżyka cofnie. Weźmiemy sobie ten żeton kasyna, żeby zwiększyć sobie unik. I nie ma kolejnej pięści niestety.
Bo skoro z pięści i tak już dostajemy fajny poziom uniku, to wbicie go na 60 będzie o wiele łatwiejsze. I tak jak mówię, będzie w 100% karateka. Sprzedaję tuby na łeb, żeby pokonywać przeciwników. Jak sobie poradzimy ze slasherem? Trzy tuby. Trzy tuby na łeb, slashera nie ma. Dobra, dips mamy naprawdę konkretny. I tyle go było. Dobra, wszystkim jajko możemy dać się wykluć, skoro jesteśmy w stanie sobie poradzić z tymi przeciwnikami dość łatwo, gdyż po wykluciu ci przeciwnicy są po prostu warci znacznie więcej materiałów, niżeli jajko. Zdąży się jeszcze wykluć? Nie, nie zdążył się jeszcze ten jeden wykluć. Procentowe obrażenia. A weźmiemy sobie procentowe obrażenia. Pyk, pyk. I kolejne pięści węża. Nic ciekawego. Lecimy, następna fala. Dobra. Pięści oro. Przydałoby się jeszcze wbić troszeczkę atak speedu. No i oczywiście więcej pancerza i uniku. I mamy już świetnego Bruce Lee Kinga. A jak sobie radzi z opancerzonym? Nie mają szans. Kung Fu. Kung Fu. O, tutaj goblin z itemkiem. Daj coś fajnego. U, ale wytrzymały. To ci chargerzy duży nie dostają tyle razy na bombę. Nie wytrzymują tyle ataków na bombę, co wytrzymał ten goblin z lutem. Dobra, tutaj muszę troszeczkę bardziej tańczyć, żeby nie dostać jakiegoś darmowego dipsa. Nie chcę iść w wysysanie życia, chciałbym iść w regenerację. Zwiększymy sobie HP o 9, jak najbardziej. Kolejne pięści. Kolejny pancerz. Ile mamy? Mamy 7 pancerza. Fajnie by było to jeszcze wzmocnić. Kolejne pięści i lemoniatka. Kung fu. Ła, sio, ho, pa, cio, cio, cio. Piu, ci, ci. Naprawdę wydaje mi się, że z bossem, z którym będziemy walczyć, o ile będę dobrze unikał, to nie powinniśmy mieć najmniejszego problemu. Uniki już też zaczynają fajnie wchodzić, zauważyłem. Ła, cio, cio, cia, pa, pa, psiu, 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 ciu, cia, cia. Pach, ciach, ciach, kurach.
Cio, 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 cio. Chła, chła, chła. Goblin z kursem, udało się go zabić. Nie, nie będę sobie zmniejszał max PZ. Coś ciekawego. Dodatkowa szansa na unik, pewnie. Walka wręcz, pewnie. Więcej expa dawać. Kung Fu fasolka. U, kolejna kung fu fasolka. Bierzemy, weźmiemy sobie te wszystkie przedmioty w sumie. Chociaż może tego pomidorka kupimy sobie dopiero po walce z bossem. Ale całą resztę bierzemy z bomby. Ua, sia. Kung fu. Dobra, wchodzę w zbyt dużą ilość przeciwników. Muszę uspokoić. Okej. Pięknie. Wysysanie życia nie za bardzo. Więcej regeneracji. Więcej szczęścia. Zacznijmy. Artefakt Sifa. Artefakt Sifa zawsze dawał pancerz. Nie jestem pewien, ale artefakt Sifa, który podnosi nam 100% upuszczonych materiałów na propsie. Nie, nie chcemy iść w szklane działo. To jest ten jeden raz, kiedy nie chcemy iść w szklane działo, bo zależy nam na jak najwyższym pancerzu. Pancerz nam zapewnia ile? 22 obrażeń walki wręcz. Już mamy prawie 50. God damn. Dobra, i tak jak mówiłem, pomidorkę sobie zostawimy po bossie. Gdzie on jest? Tutaj jest ten. Bossie, nie masz ze mną szans. Nie uciekaj. Bij się ze mną. Nie chowaj się za swoimi kumplami, walcz! No i dobra, schował się do rogu mapki, nie mam do niego dojścia, bo się zasłonił za masą swoich minionów. Dobra, musimy mu dać wyjść z tego rogu, żeby jego tryb walki się przestawił i zaczął za mną biegać, a nie ode mnie uciekać. No dawaj, ja jestem w stanie cię zabić bez problemu, gdybyś ode mnie nie uciekał.
Dobra, musimy od niego odbiec i uspokoić sytuację. To troszeczkę zbyt dużo HP. No i nie udało mi się go zabić, bo uciekał. God damn it! Zwiększamy szansę na unik, zwiększamy sobie regen, zwiększymy sobie szczęście. Dodatkowy pancerz i szansa na unik. Pięknie. I kupimy sobie tego pomidorka, o którym mówiłem, który zapewnia nam bardzo dużo regenu. Z tej rzeczy nic mnie tak naprawdę nie interesuje. Kryształ jest dziwnym przedmiotem. Jest jedyny przedmiot, który się traci po otrzymaniu obrażeń. A tu premia jest stracona po otrzymaniu obrażeń. Ja na pewno otrzymam obrażenia. Jestem Bruce Lee Kingiem. Kolejna piąstka, jak najbardziej. Kotwica 4. God damn. Pierwszy haczyk. Nice. Zablokujemy sobie kozią czaszkę. Czy wy macie lepsze przeliczniki skryta? Nie, 1,5. Co się ulepsza między tymi pięściami? Bo nie ulepsza się przelicznik. Nie ulepsza się kryt. Atak speed delikatnie. God damn! Ulepszanie pięści jest borderline bezużyteczne. Okej. Może na czwartym tierze zwiększy się przelicznik z walki wręcz. O, goblin. Dawaj lód, dawaj lód. Piu, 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 piu. Bruce Lee. I pięknie. Jeżeli chodzi o ilość zdobywanych pieniędzy, to oscylujemy w okolicach podobnej wartości niemal co fale. Udało się ulepszyć kozią czaszkę. Dawaj, dawaj, dawaj. Świeczka mnie nie interesuje w żaden sposób, mimo że ulepszona. Dodatkowe drzewko, fajnie. Dzieciak z broną? Nie, go sobie odpuścimy na tym buildzie. Rękawica pod kreskę jak najbardziej. Nie, nie chcę zmniejszać swojego odrzutu, ale chcę zwiększyć swoje szczęście i ulepszyć piąstkę w następnej rundzie. Lecimy. Za dwie rundy będziemy mieli hordę. Jestem ciekawy, jak z tą hordą sobie poradzimy.
Okej, macki są troszeczkę twardsze od reszty przeciwników. Ale nadal nie mają szans z pięściami Bruce Lee Kinga. Dobra, unik na poziomie, na którym już go mamy. Naprawdę robi robotę. Nie idziemy w ogóle w zbieranie, więc nie jest nam to potrzebne. Zwiększymy sobie dodatkowo szczęście. Weźmiemy sobie ulepszenie pięści i dobujemy unik prawie do kapa. Maksymalną ilość uniku, jaką może mieć większość postaci, to jest 60. Więc jeszcze 1% do maksa nam brakuje. Z tych rzeczy nie interesuje mnie nic. Interesuje mnie na pewno ta pięść. Procent obrażeń mamy mały. Trzeba będzie to zwiększyć. Ciekawe, czy się uda ulepszyć tą pięść trójkę przy pomocy mojego haczyka. Fu. Piu, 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 piu. Piu, piu, piu. Piu, piu, piu. Oj, zamknęli nas w klinczu. Jeszcze strzelają do nas masą projectili. Masa kulek jest wysyłana w naszą stronę. Ale powinniśmy tu wytrzymać. Nasz armor, nasza regeneracja plus nasz dodge. Weźmiemy sobie mądrość jak najbardziej. Zwiększymy sobie max HP. Tak jak mówię, szklane działo nie jest tutaj potrzebne. Trójkąt mocy przeciwdziała troszeczkę mądrości, którą teraz wzięliśmy i jest taki dość synergiczny z nią. Riposta jak najbardziej jest dla nas przydatna.
Jedyne, o czym musimy pamiętać przy trójkącie mocy, żeby działał dobrze z mądrością, którą wzięliśmy, to to, że maksymalnie możemy zostać dwa razy uderzeni w przeciągu 5 sekund. Oczywiście ataki, które dostajemy w związku z unikiem, się nie liczą. Czyli jeżeli unikamy, to nie tracimy obrażeń przez trójkąt. Trójkąt zapewnia nam 20 obrażeń, ale za każdym razem, kiedy zostaniemy uderzeni, tracimy po prostu 5 tych obrażeń. Ja potrzebuję więcej attack speeda. Potrzebuję zdecydowanie więcej attack speedu, bo jestem w stanie zabić tych przeciwników bez problemu, tylko za wolno atakuję. A, no tak, to jest horda. Zapomniałem. Na 15 miała być horda i jest i horda. Jest ich od groma i jeszcze trochę. Dobra, zabiliśmy ich dość sporo. Pięścień strażnika. 3% na obrażeń na koniec każdej fali. Szukamy attack speedu. Nie? Nie. To zwiększymy sobie HP-ki i obrażenia w walce wręcz. Piła łańcuchowa, szkoda, że nie mogę jej użyć. Coś na attack speed bym sobie przyjął. Chciałem kliknąć tego robaka. Prędkości ataku nie chcę sobie zmniejszać. Generator byłby spoko, jeżeli miałbym jakiś speed, ale speedu niestety nie mam. Zablokuję go, może uda się go skursować i popracować nad szybkością chodzenia naszej postaci. Czy mamy już maksymalny unik? 59. Dosłownie jednego uniku nam brakuje do maksa, więc źle nie ma. Ale tak, jesteśmy zdecydowanie do tyłu, jeżeli chodzi o nasz attack speed. Nie jesteśmy w stanie wystarczająco szybko pokonywać przeciwników. Jest itemek, który mieliśmy na jednym chyba z poprzednich runów, chyba że grałem go solo. Nie, to mieliśmy na tym szczęściarzu, który zwiększał nasz attack speed w zależności od posiadanego uniku. Jeżeli to byśmy dostali, to by rozwiązało nasze wszelkie kłopoty z attack speedem. Oni tutaj jeszcze są buffowani przez te potworki z fawkulcami na głowie. Nie, nie chcę sobie zmniejszać max HP. Attack speed. Dziękuję. 20% attack speedu. Nie było aż tak trudno. Albo mieliśmy attack speed na minusie. Ula, ula, la.
Kolejne fisty, kolejne dziwne żarcie. O i tutaj jeszcze dodatkowy atak speed i kolejne fisty. Może się uda ulepszyć jedno albo drugie. Mamy bosika. I ten przed nami nie będzie uciekał, ten będzie w nas cały czas szarżował. Więc wydaje mi się, że z nim mamy większe szanse na pokonanie go. Ta, pokonamy go bez większych problemów. Chyba że teraz się za darmo wywalimy. Uuu, blisko było. Nadal jest blisko. Dobra, zabity. God damn it, teraz musimy się skupić na dodżowaniu. I mówiąc to, weszłem w kulkę wystrzeloną przez małego gówniaka. God damn it. O. Goblin z kursem. Weźmiemy go. Dobra, zrobione. Trochę napięta była sytuacja, ale daliśmy radę. Węzeł nie. Mamut. Pięknie! Plus 20 obrażeń walki wręcz, 5 regeneracji, 5 odrzutu. Bierzemy, wchodzimy w to, zwiększymy sobie atak speed. Zmniejszyliśmy sobie szybkość, więc przez to mamy zmniejszone obrażenia, ale udało nam się jedną piąskę przeklnąć, więc jest git. Tutaj sobie trochę szybkość sobie wyrównamy. Nie, nie chcę zmniejszać prędkości ataku. Nie chcę zmniejszać też na razie szans na unik, ale zablokuję sobie ten stop. Czy chcę zablokować ten stop? Nie, nie chcę zablokować tego stopu. Ale kolejną ripostę jak najbardziej. Jesteśmy już na 17 fali, więc zbliżamy się do końca. Czuję się dość dobrze, jeżeli chodzi o obrażenia, które zadajemy, szczególnie po otrzymaniu tego mamuta, który nas całkiem mocno zboostował. Jeżeli chodzi o nasze survi, to tutaj kieruje nas w zdecydowanej mierze unik. Unik i dość duża regeneracja, którą byliśmy w stanie zdobyć dzięki temu, że dość wcześnie dostaliśmy małą kałamarnicę, która adekwatnie zwiększyła dość przyzwoicie nasz regen. Ile mamy teraz regenu? 36. Regen mamy naprawdę na wysokim poziomie. Chodź tu, gobliniarzu z lutem, ja chcę twój lucik. Więc jeżeli chodzi o survi, to jeżeli będę w miarę unikał, to nie powinien być to aż tak duży problem.
Obrażenia dystansowe nas nie interesują. Obrażenia dystansowe nas nie interesują. Pancerz nas interesuje, ale tracimy na szybkości niestety. Trzeba zwiększyć jeszcze raz szansę na unik. Dodatkowy żołądek teraz za bardzo nam się tak późno nie przyda. Zatopiony dzwon może nam się przydać. To będzie taki guzik, taki panic button. Torba, czy torba nam się zwróci? Żeby użyć torby, żeby torba mi się zwróciła, musiałbym podnieść 4 skrzynki. Czy podniosę 4 skrzynki w tej fali? Wątpię. Ale hełm wojownika sobie weźmiemy dla dodatkowego pancerza i idziemy dalej w świat. Właśnie miałem sprawdzić, jaka jest różnica między pięściami tymi a tymi. Delikatnie mniejszy attack speed. God damn it. Ulepszanie pięści jest bezużyteczne. Uuu, zadałem 1000 obrażeń skryta? No nieźle. Dużo przeciwników z klątwą się pospełniło. Tutaj jeszcze ten z kością, który ich bufuje. Dużo bufujących. Musimy się na nich skupić i je miażdżyć, bo troszeczkę utrudnią nam gierkę. O, jest ciężko. Zamykają nas. Poproszę owocki, poproszę... Dobra. Tak jak mówiłem, dzwon może się przydać jako taki panic button i tutaj jak najbardziej się przydał. Tracimy bardzo dużo obrażeń. Nie, nie tracimy aż tak dużo obrażeń. Się troszeczkę bałem, że z trójkąta mocy stracimy bardzo dużo obrażeń, ale jakoś sobie z tym poradziliśmy. Nie bierzemy tego, nasze pięści atakują szybciej. Zwiększmy swoją szybkość. Mamy szybkość na minusie, zwiększmy sobie ją. Dodatkowe 3 pancerza weźmy sobie. Hełm wojownika. Chciałbym dobić ten unik jeszcze do tych 60, ale nie zapowiada się, żeby było to możliwe. Weźmiemy to, chcę mieć szansę na unik na 60. Przeszedł dzięki jedzonkom. Mała kałamarnica. Dostaliśmy na szczęście ją dość wcześnie. Idziemy do fali 20. Sprawdźmy, czy przeżyjemy falę 20. Czy jesteśmy sobie w stanie z nią poradzić. I z dwoma kryjącymi się tu bossami.
Tego jednego bossa bym chciał sobie dobić, bo on już jest na low HP. Nie uciekaj przede mną, kumpel. Ja chcę się tylko z tobą przywitać i żebyś przestał robić projectile, bo wtedy będę mógł się skupić tylko na jednym bossiku. Pięknie, dziena. Miło, że zechciałeś ze mną współpracować. Unikanie tej fali, którą on tworzy na blisko, może być dla mnie problematyczne, bo jestem kung fu rycerzem. Udany. Pięknie. Walka rycerzem skończona. Co odblokowaliśmy? Odblokowaliśmy ogra. Wrogowie otrzymują obrażenia równe dwukrotności maksymalnego zdrowia, eksplodują, zadając 48, czyli połowę naszego HP i po minus 50% atak speeda obrażeń. Do 10 obrażeń w walce wręcz. Nie można wyposażyć broni dystansowej. Ok. I dostaliśmy plazmowy młot. Oro. Oro. Ja Wam za dzisiaj bardzo serdecznie dziękuję. Dziękuję za oglądanie. Jak zwykle proszę Was o subowanie, lajkowanie, zostawienie komentarzy, dzwoneczków czy czego tam, żeby algorytm YouTube'a był bardziej ze mną zadowolony. I jak zwykle zapraszam też Was do oglądania moich streamów na drugim kanale. Link do kanału znajdziecie w opisie do tego drugiego kanału, na którym streamuję bardzo, bardzo regularnie. No i jak zwykle zapraszam Was do dalszego kontynuowania oglądania moich materiałów, czy to z Brotato, czy to z Balarto, czy to z jakiejkolwiek innej gry, którą będę tu wrzucał. Na dzisiaj Wam bardzo dziękuję, życzę Wam miłego dnia i do usłyszenia i do zobaczenia.